Wo, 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 Hilda i Hans na Śląsku se mieszkają. Nie poradzą zrozumieć, co oni se tam bebrają. Pewnego razu Hans był ozarty, Hilda mu nic nie powiedziała. Jak nudelku.
Dzień dobry. Witamy w Tele Szmele Zakupach. Na czym polega twój problem?
No, włosy mi wypadają.
Włosy ci wypadają?
No.
Myślę, że możemy temu zaradzić. Chodźmy. Tam są nasze hostessy. One ci pomogą. Witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry. O, chodź pan, chodź.
Chodź pan. Kamad.
To jest nasz najnowszy szampon jajeczny. On przywróci twoje włosy do porządku. Chcesz spróbować?
Złote piątka, oczywiście.
Oczywiście. Błażej się zgodził.
Zapraszam.
Zaproszę sobie.
Krystyno, proszę.
Pierunie.
Dobrze.
Dobra, dobra, nie ma lekko, nie ma lekko, a ten będzie pan nareszcie wyglądał jak człowiek, pierunie.
Ja pieruńka, dziady, cholera.
Dobra, pierunie, jaszczybioki normalnie. Dobra,
Właśnie.
dobry, dobry, dzień.
Trzeba teraz wytrzeć młodzi.
Teraz trzeba tyle.
Krystyna, zapraszam.
Szampon jajeczny uratował życie, uratował humory, wyciągnął z depresji miliony osób.
Krystyna, poczekaj.
Czy uda się Błażejowi? Mnie pomógł. Mnie pomógł. Odzyskałem szopę, odzyskałem moje ulubione włosy. Czy udało się Błażejowi? Błażej, czy możesz nam się pokazać?
Pokaż się, chłopie.
O, tak, tak. Błażej odzyska włosy. Szampon jajeczny pomógł nam, pomógł Błażejowi. Może czas, żeby pomógł i tobie.
Wo, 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 Hilda i Hans na Śląsku se mieszkają. Nie poradzą zrozumieć, co oni se tam bebrają. Wo, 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 Hilda i Hans na Śląsku se mieszkają. Nie poradzą zrozumieć, co oni se tam beblają.
Pewnego razu Hans zaczął kurzyć, Hilda mu nic nie powiedziała. Do cygarety prochu mu dała, Hansowi gebis urwała. Wo, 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 Hilda i Hans.